Siemanko ziomeczki, witam was w poradniku. Dzisiaj pokażę wam, co zrobić, jeżeli gracie na CSGO Changer i wywala was za VAC ERROR podczas meczu, albo jeżeli jak po prostu wam się nie może uruchomić. Dobra, więc na początek wchodzimy sobie link podany w opisie i pobieramy sobie, ściągamy sobie ten VAC ERROR, który wam właśnie zapobiega przed wywalaniem. Gdy już sobie go pobraliśmy, przenosimy go sobie na pulpit i wchodzimy w CSGO Changer. Ok, pamiętajcie, żeby uruchomić go za pomocą administratora. Gdy te wszystkie tutaj się już tam załaduje, klikamy czerwony guzik i te pierwsze napisy. Ok, gdy już nam się tutaj włączyło, to pamiętajcie, żeby tutaj sobie to oznaczyć i tutaj zmienić na 20. Gdy już to zrobiliśmy, to oczywiście klikamy niebieski guzik, te strony sobie wyłączamy. Gdy już go kliknęliśmy, to wchodzimy sobie w VAC ERROR, uruchom. Teraz czekamy chwilę i tutaj po chwili nam powinno pisać operacja ukończona pomyślnie. Aby kontynuować, naciśnij dowolny klawisz. No i klikamy przykładowy Enter. No i tutaj się już tam update'uje Steam. Po zupdate'owaniu powinno nam tutaj włączyć grę. Gdy już się nam gra włączyła, to się nie musicie martwić, wszystko bez problemu wam będzie działało. Jeszcze jest taki tutaj problem, że jak gra wam się włączy, może was wywalić na pulpit i tam takie napisy mogą się wam pojawić. Ja zrobię screena, co mniej więcej kliknąć. No i po tym kliknięciu już nas przekierowuje do gry i wszystko będzie bez problemu działać. Ok, to by było na tyle. Jeżeli wam pomogłem, to możecie zlajkować. Jeżeli byście mieli jakieś problemy, to piszcie w komentarzach, ja wam z chęcią pomogę. No więc siemanko.